Jesteśmy na Chylońskiej znowu, nie wiem ile. Zaraz sprawdzę. Mamy Schindlera. Nie ma nikogo, dobra. Bo tak na czwarte pojechała. Panel jak na rozłogi w Gdańsku na Stogach Gdańskich. 17 rok, rocznik. Taki panel jak na rozłogi. 11. I tam w jednym bloku była chyba taka niebieska kabina. Wyświetlenia takie. I też szybka już jest. Znowu nie wiem, jaki to jest adres. Wiem, że Chylońska i zapomniałem, który, ale chyba 80 ileś, nie wiem, zaraz sprawdzę.
Piętro 10.
Nie, na 10 ktoś będzie.
Piętro 10.
Oj, dzień dobry.
Parter. Parter.
Dobra, zaraz wam powiem, jaki to jest adres. Dobra, jesteśmy znowu na dworzu, jest to adres Chylońska 80. Jeszcze wam windę pokażę na szybko. Pojechała na szóste. O, winda. Dobra, to dzięki za oglądanie. Cześć.